I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match.
Zemo Killerem będziemy dzisiaj robili psikusy, będziemy pukali do drzwi. I jakby coś, to mój kamerzysta będzie robił szybko cięcie. Nie będę mówił nawet, że widzimy się już w drugim domu, co, do którego będziemy pukać. Więc zapukamy i jak zapukamy, to kamerzysta zrobi szybko cięcie i widzimy się w drugim domu. Zapraszam was do oglądania. Zrobiłeś? Jak widzicie, widzimy się, widzimy się już przy drugim domu. Za chwilę widzimy się przy drugim domu. Siemano, widzimy się przy drugim domu. No teraz robimy pranka jajko pięćset dziesięć. Widzimy, kończymy na dzisiaj odcinek. Widzimy się już w następnym odcinku. Do usłyszenia. Cześć!
I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match.